Kompletny przewodnik o wskaźniku M A C D. Potężny wskaźnik, dosyć popularny, który niestety często jest źle używany. I już teraz mówię, że pokażę Tobie, jak podejść do niego z głową, unikać błędów, na których większość traci i skupić się na tym, jak na nim zarobić. Ale aby tego dokonać, musisz obejrzeć ten cały materiał, aby zrozumieć każdy koncept w szczegółach. Nie ma drogi na skróty, liczy się tylko edukacja, praktyka i optymalizacja. Jeśli Tobie to przeszkadza, no to trudno. Jeśli nie, to lecimy z tematem. Zaczniemy od kontekstu historycznego. Otóż wskaźnik M A C D został opracowany przez Geralda Appela pod koniec lat siedemdziesiątych. Appel, on był analitykiem technicznym, który poszukiwał skutecznych metod analizy rynków finansowych. W tamtym okresie to analiza techniczna była w fazie rozwoju, była w swoich powijakach, można powiedzieć, a inwestorzy potrzebowali narzędzi, które mogłyby uprościć ocenę trendów i ich momentum. Gerald Appel stworzył M A C D, łącząc różne średnie kroczące w jednym wskaźniku, co miało na celu uproszczenie analizy technicznej i poprawę precyzji w podejmowaniu decyzji inwestycyjnych. Wskaźnik M A C D ma na celu dostarczenie bardziej zrozumiałych sygnałów dotyczących zmian w momentum i kierunku trendu. Więc wskaźnik M A C D, czyli Moving Average Convergence Divergence, jest kluczowym narzędziem analizy technicznej na rynkach finansowych, jak już wiesz. Jego głównym celem jest pomoc inwestorom w ocenie kierunku oraz siły trendu cenowego, a także w identyfikowaniu potencjalnych punktów zwrotnych. Zatem, co rzeczywiście składa się na to, co widzisz teraz na tym wskaźniku? Po pierwsze, to linia M A C D. Jest ona centralnym elementem wskaźnika, reprezentuje różnicę między dwiema średnimi kroczącymi, krótkoterminową i długoterminową. Krótkoterminowa średnia krocząca, zazwyczaj dwunastodniowa, reaguje szybciej na zmiany cen, natomiast długoterminowa średnia krocząca, zazwyczaj dwudziestosześciodniowa, jest bardziej stabilna. Różnica między tymi średnimi pokazuje, jak blisko lub daleko są od siebie, co może dostarczać informacji na temat siły i kierunku trendu. Zazwyczaj jest to dziewięciodniowa średnia, która służy do generowania sygnałów. Kiedy linia M A C D przecina linię sygnałową od dołu, jest to zazwyczaj uznawane za sygnał kupna, natomiast przecięcie od góry może sugerować sygnał sprzedaży. Idąc dalej, to mamy jeszcze histogram M A C D i jest on wizualnym przedstawieniem różnicy między liniami M A C D a linią sygnałową i to pozwala na szybkie dostrzeganie zmian w różnicy między tymi dwiema liniami. Histogram rośnie, gdy linia M A C D jest wyżej niż linia sygnałowa i maleje, gdy jest niżej. Zmiany w histogramie mogą wskazywać na wzmocnienie lub osłabienie trendu. I teraz myślę, że już wiesz, że ten wskaźnik jest swoją budową dosyć prosty. Polega w dużej mierze na średnich kroczących. To właśnie z tej prostoty bierze się jego potencjał. Wielu aspirujących traderów szuka różnego rodzaju przewagi, na przykład w postaci tego jednego idealnego wskaźnika lub jakiegoś mentoringu. I prawda jest taka, że podejść do edukacji jest mnóstwo, ale żadna droga na skróty nie sprawdzi się długoterminowo. My natomiast wykorzystamy prostotę M A C D i połączymy ją z innymi czynnikami, które pokażą nam bardziej jasną perspektywę na rynek, a co za tym idzie, bardziej świadomo będzie można rozgrywać ten rynek. Więc przejdźmy sobie do konkretnych strategii, które będzie można przenieść do praktyki. W temacie praktyki rzeczywistego rozgrywania rynku to ja korzystam nie bez powodu z giełdy ByBit i słuchaj uważnie, bo chodzi tutaj głównie o prowizje, których temat często się pomija, a jak teraz zobaczysz, mają ogromny wpływ na Twoją zyskowność. Masz teraz przed sobą prostą symulację prostej strategii tradingowej o win rate sześćdziesięcioprocentowym, czyli sześćdziesiąt procent zawieranych pozycji jest w zysku, a startując z tysiącem dolarów, to na bazie innych tutaj czynników, które są wypisane, rozgrywając tą strategię na największej i najpopularniejszej dotychczas giełdzie Binance na spot, to można byłoby się cieszyć około dwudziestoprocentowym zyskiem po stu trade'ach, co nawet w perspektywie roku jest jak najbardziej wykonalne. Ale przejdźmy sobie teraz na inną giełdę. O K X również jest dosyć znany, więc zobaczmy sobie, jak ta sama strategia, ja nic nie zmieniam, wygląda właśnie na O K X-ie. I już tutaj widzimy, że ta zyskowność spadła do około dwunastu procent, więc pójdźmy jeszcze o krok dalej i wybierzmy jakiś Bitstamp na przykład. Ta sama strategia, klikam Run Strategy, klikam i widzimy, że ta sama strategia już jest stratna. I to wszystko ze względu na prowizje, które na pierwszy rzut oka mogą nie wyglądać na duże, jakiś tutaj ułamek procenta, ale po prostu w dłuższym terminie to mają one coraz to większe znaczenie. Więc teraz zobaczmy sobie, jak sytuacja wygląda na Bybicie. Przypominam, że nic tutaj nie zmieniam. Klikam Run Strategy i widzimy, że ta sama strategia, co na Binance, O K X mogłaby zaowocować około dwudziestu procent zysku, to tutaj na Bybicie byłoby to około trzydzieści cztery procent zysku, co robi kolosalną różnicę. Więc widzisz teraz, jak odpowiedni dobór giełdy, co rzekomo wydaje się prostą decyzją, bardzo mocno wpływa na Twój długoterminowy sukces, ale uważaj też na różne skamy, które mają miejsce na co dzień, szczególnie na rynku kryptowalut, więc zostawiłem Tobie oficjalny link właśnie do tej giełdy w opisie pod tym filmem. Zrób z nim, co uważasz za najlepsze. Pierwszą strategią będzie połączenie wskaźnika M A C D z wskaźnikiem R S I. Wskaźnik R S I jest używany w tradingu do oceny kondycji rynku i potencjalnych punktów zwrotnych oraz również siły trendu. Również nagrałem cały oddzielny materiał na jego temat, radzę obejrzeć, jeśli chcesz podejść na poważnie do tej strategii. A dla przypomnienia, to R S I mierzy szybkość i zmiany ruchów cenowych, co pozwala określić, czy dane aktywo jest w strefie wykupienia czy wyprzedaży. R S I wyrażany jest jako wartość w zakresie od zera do stu, czyli jest oscylatorem i te wartości po prostu oscylują właśnie w tym zakresie. Przyjęło się, że wartości powyżej siedemdziesięciu sugerują, że dane aktywo jest wykupione, czyli po prostu przesadnie drogie można uznać, a wartości poniżej trzydziestu wskazują, że jest wyprzedany, czyli można uznać go za przesadnie tani. To prawda, korzystanie z niego nie jest tak proste, jak może się wydawać, ale po prostu na potrzeby tego materiału to uznamy po prostu te takie podstawowe zasady operowania na nim, aby też nie przedłużać. Dla zainteresowanych to R S I oblicza się na podstawie średniego wzrostu i średniego spadku cen w określonym czasie i najczęściej to jest czternaście dni. W praktyce jednak to R S I pomaga inwestorom identyfikować potencjalne sygnały kupna lub sprzedaży oraz ocenić siłę aktualnego trendu. No dobra, masz już taką najbardziej podstawową wiedzę na temat R S I i M A C D, to teraz przejdziemy sobie do tego, jak działa nasza strategia. Po pierwsze, to wejdź w wskaźniki tutaj na górze w TradingView i dodaj sobie wskaźnik M A C D oraz R S I. Gdy już to zrobiłeś, przejdź na interwał pięcio- lub piętnastominutowy, ponieważ na takich interwałach najlepiej działa ta strategia. Więc kiedy rzeczywiście wchodzimy w longa? Nasz R S I musi pokazywać, że jesteśmy teraz w strefie oversold. Jeżeli tak pokazuje, to czekamy, aż M A C D przetnie się w górze, poniżej linii zerowej, pokazując sygnał kupna. W takim momencie możemy otworzyć longa. Stop loss natomiast możemy ustawić trochę poniżej poprzedniego dołka, a take profit na poziomie półtora w stosunku ryzyka do nagrody, albo więcej w zależności od właśnie tego stosunku zysku do ryzyka. No dobra, a kiedy wchodzimy w shorta? W shorta możemy wejść tak samo jak w longu, tylko że na odwrót. Czyli R S I musi pokazywać wyprzedanie, a M A C D musi się przeciąć z góry od dołu, powyżej linii zerowej, pokazując sygnał sprzedaży. To była pierwsza strategia, myślę, że dosyć prosta do przyswojenia i zanim przejdziemy do drugiej, to muszę zaznaczyć, że te strategie, które ja tutaj omawiam, one są świetną bazą do budowania własnego podejścia do rynku i rozwijać go w czasie. A jeszcze zapomniałem dodać, że na tej giełdzie, z której korzystam, na Bybicie, aktualnie można odebrać pięćset dolarów na pierwszą pozycję lewarowaną, co jest no, niespotykane na innych giełdach. E, To jest gwarantowany airdrop, sam skorzystałem i część naszej społeczności również go odebrała. Jednak dużo osób, która się rejestruje jakby co i robi depozyt, nawet nie wie o tym bonusie, więc podrzuciłem link poniżej, który właśnie do tego upoważnia w opisie pod tym filmem na dole. A druga strategia z użyciem M A C D będzie z użyciem E M A, czyli wykładniczej średniej kroczącej. Wskaźnik E M A można powiedzieć, że wygładza dane cenowe i identyfikuje trendy. Oblicza się go na podstawie wzoru, który uwzględnia poprzednią wartość E M A oraz aktualną cenę przy użyciu współczynnika wygładzania, zwanego również współczynnikiem E M A. I właśnie ta E M A, średnia krocząca, jest szczególnie przydatna do identyfikowania sygnałów kupna lub sprzedaży oraz przede wszystkim analizowania siły trendu rynkowego. Także dodajmy tą E M A do wykresu, wchodząc ponownie we wskaźniki i wyszukując wykładniczą średnią kroczącą, w skrócie E M A. Wejdź w ustawienia tego wskaźnika i ważne jest, abyś zmienił długość na dwieście. Więc kiedy możemy rozważyć wejście w longa? Cena musi znajdować się nad E M A, co pokazuje, że jesteśmy w trendzie wzrostowym. Jeżeli tak pokazuje, to czekamy, aż M A C D przetnie się w górę poniżej linii zerowej, pokazując sygnał kupna. W takim momencie możemy otworzyć longa, a stop lossa ustawiamy trochę poniżej poprzedniego dołka. Take profit, podobnie jak wcześniej, minimum półtora lub wyżej w stosunku zysku do ryzyka. Ale kiedy otwieramy shorta, to tak samo, tylko że na odwrót raz jeszcze, czyli cena musi znajdować się pod E M A, a M A C D musi się przeciąć z góry do dołu, powyżej linii zerowej, pokazując sygnał sprzedaży. Więc myślę, że jak sam widzisz, to M A C D jest wskaźnikiem, który świetnie sprawdza się w połączeniu z innymi narzędziami analizy technicznej, takimi jak R S I lub średnie kroczące. I dzięki takiej synergii można uzyskać bardziej precyzyjne sygnały. Niemniej jednak, jak każdy wskaźnik, to M A C D nie daje stuprocentowej pewności, a jego sygnały mogą czasem prowadzić do błędnych decyzji. Dlatego tak ważne jest ciągłe poszerzanie wiedzy i doskonalenie umiejętności Poszerzanie swoich perspektyw na rynek i budowanie swojego własnego podejścia do rynku, czego ja jestem dużym fanem. Wiem, że wielu twórców tutaj na YouTubie lub Twitterze chce na jeden sposób albo drugi no, uzależnić swoje społeczności, tak brzydko mówiąc, od po prostu korzystania z ich usług albo po prostu ich produktów. Więc warto po prostu być ostrożnym. Ja jakby co na tym kanale za darmo oczywiście publikuję tutaj różnego rodzaju materiały, analizy i strategie. Poniżej w opisie zostawiłem Tobie linki do moich playlist właśnie o strategiach, które dają mi zarobić, playlisty wyjaśniające różne pomijane kwestie związane z tradingiem oraz mnóstwo materiałów edukacyjnych, do których sam chciałbym mieć dostęp na początku swojego podejścia do rynku. Oszczędziłoby mi to mnóstwo czasu i pieniędzy, więc mam nadzieję, że będą Tobie służyć. Więc do zobaczenia w kolejnym materiale i cześć!